Sprawdziłem, ile kosztuje transport węgla z kopalni PGG. Na początku filmu pokażę kilka wycen, a następnie przedstawię moje spostrzeżenia z tym związane. Zaczniemy od okolic kopalni. Ceny w obrębie od 40 do 50 km są w granicach 500 do 1000 zł. Przy takich dystansach istotna jest nie tyle odległość, co czas, jaki należy poświęcić na odbiór węgla. Często trzeba odstać swoje w kolejce. Koszt transportu z kopalni Piast Ziemowit do Bytomia to 950 zł przy 5 tonach i 1200 zł przy 10 tonach. Gliwice 900 zł za 5 ton. Do Częstochowy 1300 zł. Działoszyn 2000 zł. Kielce 1000 do 1400 zł. Nysa 800 do 1200 zł. Tomaszów Mazowiecki 2400 zł. Łódź 2500 do 2800 zł. Zamość 1200 zł. Poznań 3200 zł za 5 ton lub 4500 zł za 10 ton. Lublin 4000 zł. Wszystkie ceny i odległości są podane orientacyjnie. Podane koszty transportu mogą wydawać się wysokie, lecz w obecnej sytuacji jest to i tak najtańszy sposób pozyskania węgla. Wraz z odległością opłacalne staje się tylko przewiezienie ładunku do podziału z sąsiadem. Często koszt transportu samochodem o ładowności 10 ton jest niewiele droższy niż 5 ton. Coraz częściej spotkać można też dodatkowe usługi związane z transportem węgla, np. pakowanie do worków, kruszenie węgla na ekogroszek, układanie na palecie, wysyłka kurierem. Z czasem powinno się pojawiać coraz więcej ofert, bardziej kompleksowych i konkurencyjnych. Na pewno warto popytać w kilku miejscach i nie spieszyć się z wyborem przewoźnika. Jeśli prowadzisz firmę, świadczysz usługę transportu węgla z kopalni i chcesz pozyskać nowych klientów, napisz na kontakt@jakiekogroszek.pl. Zachęcam do subskrybowania kanału i zaznaczenia dzwonka, aby być na bieżąco. Dziękuję i pozdrawiam.